Jeden z pasażerów amerykańskich linii lotniczych United Airlines przekroczył w tym tygodniu granicę 22 milionów mil wylatanych samolotem. Taki dystans oznacza, mógłby polecieć 45 razy na księżyc i z powrotem. Jak tego dokonał i kim jest ten człowiek? Tom Stuker przekroczył w tym tygodniu granicę 22 milionów mil w United Airlines w czasie lotu nad środkowym zachodem z Newark do Los Angeles. Wcześniej pobijał on inne rekordy. 10 milionów mil osiągnął w 2011 roku, a 20 milionów mil w 2018 roku. Na początku swojej przygody z lataniem pokonywał rocznie około 700 tysięcy mil. W ostatnich latach lata więcej, nawet 1,5 miliona mil. Podczas gdy wielu pasażerów gromadzi mile przez hotele, karty kredytowe, Tomowi udało się to zrobić, latając na pokładzie United. Oznacza to, że każda zdobyta mila to mila spędzona na niebie. Tom Stuker zaczął zbierać mile w latach 80. Rozpoczął od niezwykłego wyzwania. Wziął udział w konkursie linii lotniczej i w 1984 roku w ciągu 50 dni odwiedził 50 stanów w USA. Wówczas złapał bakcyla podróżowania samolotem. Pewnie spytacie, czemu taki clickbait w tytule. Śpieszę z wyjaśnieniem. Jeśli podzielimy 35 milionów kilometrów, czyli tyle, ile przeleciał Tom Stuker, przez 40 tysięcy kilometrów, wyjdzie nam wynik z tytułu. A co do wyczynu Amerykanina, jestem pełen podziwu, ale zakładam, że musiał mieć jakiś wykupiony karnet u tej firmy, bo skąd on wziął na to pieniążki? A co do rekordów w lotnictwie, obejrzyjcie koniecznie ten film i zostawcie tam coś po sobie, jakiś komentarz bądź łapkę w górę. Do usłyszenia.